Uczymy się od naszych studentów, być może po to, aby nauczyć czegoś naszych nauczycieli. Dwójka studentów, imion i nazwisk nie pomnę, na dwóch uniwersytetach naprowadziła mnie, szczęśliwym trafem, na twórczość dwóch pisarzy latynoamerykańskich, którzy wywarli przemożny wpływ na moje myślenie o sztuce prozatorskiej i sposób jej uprawiania. Tak się składa, że drugim z tych pisarzy jest nieodżałowany Argentyńczyk Jorge Luis Borges. Chętnie przyjechałem ostatnio z Uniwersytetu Johna Hopkinsa na Uniwersytet Stanowy w Pensylwanii, by raz jeszcze oddać mu hołd, tak jak czyniłem to wielokrotnie w innych miejscach, niezmiennie mu wdzięczny. Moja opowieść zaczyna się od niespiesznej dygresji. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim, kiedy po raz pierwszy przyjechałem z Johnsa Hopkinsa, by rozpocząć karierę akademicką w Instytucie Anglistyki na podówczas jeszcze Kolegium Stanowym w Pensylwanii, byłem pisarzem bez własnego głosu. Najkrócej rzecz ujmując, muzy ani myślały dla mnie śpiewać, póki nie zaangażowałem Szeherezady, Jamesa Joyce'a i Williama Faulknera w operze pływającej po marylandzkim przybrzeżu, siebie usadziwszy za sterami i klawiaturą organów parowych. Ujmując rzecz inaczej, miałem odkryć postmodernizm. Albo to postmodernizm miał odkryć mnie. Jednak ani tego faktu, ani rzeczonego konceptu, a tym bardziej jego nazwy, nie byłem świadom, gdy przywiózłszy tu swą młodą, pączkującą jeszcze rodzinę, skonfrontowałem się z posępną akademicką alternatywą publikuj albo przepadnij, a potem z posępniejszą jeszcze wizją odłożyć na bok to, co w duszy głębi odczuwałem jako swoje powołanie, choćby moje dotychczasowe próby, żeby mu sprostać, wypadały dość licho. Później jednak, mirabile dictu, ktoś z moich studentów na Penn State, żałuję, że nie pamiętam kto, ponieważ winien jestem tej osobie serdeczne podziękowania za niezamierzoną przysługę, pośrednio wskazał mi drogę, odkrywając przede mną powieść brazylijskiego pisarza z przełomu wieku, Joachima Machado de Assisa, świeżo wydane wtedy w angielskim przekładzie przez Noonday Press. Wypożyczywszy z biblioteki Patti najpierw wspomnienia pośmiertne Brasa Cubas, potem Doma Casmurro i Quincasa Borbe, zaczerpnąłem z tych książek modelowe rozwiązania problemu, którego sam jeszcze długo nie umiałbym nawet sformułować. Mniejsza o szczegóły, wyłożyłem je gdzie indziej. A tą okrężną drogą w istocie zamierzam dotrzeć do Jorge Luisa Borgesa.
Mniejsza również o to, że rozmaite zdarzenia w życiu pozaliterackim oraz szczęśliwe zabiegi lekturowych okoliczności umożliwiły mi napisanie debiutanckiej powieści i wszystkich kolejnych. Nie o nich tu mowa, chociaż jeszcze przez jakiś czas może się tak zdawać. Paul Cézanne miał powiedzieć a propos malarstwa, że droga do natury wiedzie przez Louvre, a droga do Luwru przez naturę. Tak dla prozaika droga do życia wiedzie być może przez bibliotekę, natomiast droga do biblioteki, do półki z własnymi książkami, z pewnością wiedzie przez życie. To ono dostarcza tematów i materii. Literatura uczy, jak się do nich zabrać, co już zrobiono, co da się zrobić inaczej, czym właściwie jest opowieść i co można znaleźć w owym skarbcu sytuacji, postaw, postaci, tonów, form i efektów nagromadzonych przez cztery tysiące lat istnienia literatury pisanej. Jeśli nasz prozaik jest również nauczycielem, może się zdarzyć, że koleżeństwo lub uczniowie wskażą mu w owym obszernym korpusie tego, co już powiedziane, jakiś ważny element, którego nie był świadom. I to właśnie wówczas, gdy gotów jest na tego rodzaju objawienie. Dziękuję zatem anonimowemu dziś studentowi z Penn State, który przed czterdziestu niemal laty wyświadczył mi tę przysługę. Tak się składa, że Joaquim Machado de Assis tysiąc osiemset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset osiem nie jest już dla mnie autorem istotnym. Podczas niedawnej rozmowy o nim w B B C zdałem sobie sprawę, w pół pochwały dla jego proto-postmodernizmu, że od lat pięćdziesiątych nie wracałem do jego powieści i ledwie pamiętam, o czym są. Lecz dawno, dawno temu pokazał mi, jak stać się pisarzem, którym usiłowałem być. A ja, wyszło jak wyszło, tym pisarzem się stałem. Dwadzieścia lat później w East Lansing, Michigan, rozmawiając z seniorem Jorge Luisem Borgesem, który na moje myślenie o sztuce prozatorskiej miał już wówczas wpływ równy temu, jaki niegdyś, przez pewien czas, miał Machado de Assis, spytałem Argentyńczyka, co sądzi o swym brazylijskim poprzedniku. Z przykrością donoszę, że choć wiele zapamiętałem z tych trzech okazji, kiedy nasze ścieżki się przecięły, nie umiem sobie przypomnieć, co Borges odpowiedział. Jakiś czas wcześniej na J H U, kiedy młoda Argentynka broniła doktorat z prozy Adolfo Bioy Casaresa, buenosaireńskiego kompana i współpracownika Borgesa, zagadnąłem ją, czy nie sądzi, że Machado de Assis był prekursorem boomu prozy latynoamerykańskiej, który obserwowaliśmy w ostatnich dekadach. Okazało się, że mimo niebagatelnej wiedzy na temat tego fenomenu, o moim Machadzie nie wiedziała prawie nic.
Podejrzewam, choć nie przysięgnę, że w East Lansing kręciliśmy z Borgesem głowami na obojętność, jaką Latynosi hiszpańskojęzyczni okazywali Latynosom piszącym po portugalsku. Nadmienię dla porządku, że Borges nie tylko był dobrze obeznany z utworami Machado de Assisa, ale wiedział także, jak zbawienny wpływ wywarły na niego sternowski Tristram Shandy, z którym we wspomnianej epoce niewinności na Penn State również nie zdążyłem się jeszcze zapoznać. Konsekwencje tego, powiedziałem Borgesowi, były iście borgesowskie. Gdy już dotarłem do Tristrama, mogłem delektować się tym, jak dalece Anglik piszący w wieku osiemnastym pozostawał pod wpływem Brazylijczyka z końcówki wieku dziewiętnastego. Jak zauważa Borges w eseju o Kafce, wielcy pisarze tworzą swoich poprzedników. Powitałem Państwa otwierającym fragmentem z eseju Johna Bartha Borges i ja w przekładzie Krzysztofa Majera, eseju, który ukazał się w Literaturze na świecie numer jeden dwa dwa tysiące dwadzieścia pięć, numerze poświęconym rozprawom krytycznym. Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. Ja nazywam się Marcin Piotrowski, to jest podcast Literatura ze środka Europy, chociaż dzisiaj mniej europejsko, ale niewątpliwie bardziej literacko. Zapraszam Państwa do wysłuchania kolejnego odcinka. Ten przydługi, ale jakże piękny wstęp, którego nie mogłem sobie odmówić, to wprowadzenie, jak to stało się, że nagle sięgnąłem po literaturę z Brazylii. Bez żadnego trybu, nagle pojawił się u mnie Machado de Assis, wspomnienia pośmiertne Brasa Cubas. Jeżeli o książce, o autorze pisze John Barth, pisze o tym autorze w kontekście Borgesa, w kontekście Sterna, no to jakże mogłem odmówić? Jakże mogłem odłożyć na przyszłość coś, co jest nazywane przez Bartha proto-postmodernizmem? No i tak właśnie trafił do mnie Machado de Assis. Machado de Assis, który chyba jest, wydaje mi się, w Polsce także pisarzem już nieco zapomnianym, którego wspomnienia pośmiertne Brasa Cubas Ukazały się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym nakładem Wydawnictwa Literackiego. Przekład tej książki oraz znakomite, chociaż krótkie, ale naprawdę świetne, posłowie napisała pani Janina Klawe. Książeczka bardzo niewielka, wydana w serii Proza Iberoamerykańska. No i myślę, że to jest dobra okazja, żeby Machado de Assisa jakoś przypomnieć. Może ktoś zdecyduje się przeczytać, może gdzieś nazwisko to wybrzmi, może ktoś sięgnie, bo rzecz jest naprawdę wyjątkowa, pisarz znakomity. To jest pierwsza książka de Assisa, którą czytam, z pewnością będę czytał kolejne. Książka niewielka, dwieście stron niecałe. Książka, która mnie zaczarowała. To jest coś naprawdę wyjątkowego, jeżeli lubią Państwo dystans, jeżeli lubią Państwo humor, jeżeli lubią Państwo zabawę formą, autoironię, no to to będzie książka dla Państwa. Sterne już się tutaj pojawił i ta książka jest bardzo sternowska. Jest bardzo sternowska na poziomie formy. Na dwustu stronach mamy tu sto sześćdziesiąt rozdziałów. To już samo coś mówi. Rozdziały są bardzo krótkie. Niektóre mają stronę, niektóre mają jeden akapit, niektóre mają tylko tytuł. Rozdziały oczywiście same się komentują, a historia jest bardzo prosta. Sam tytuł mówi, czym jest ta książka. To są wspomnienia pośmiertne. Wspomnienia te na temat swojego życia spisuje dla nas Brás Cubas. Majętny człowiek, który żył w Brazylii w dziewiętnastym wieku, żył sobie w Rio i jego historie życiowe tutaj są przedstawione. Spisuje je jako nieboszczyk, ale wcale nie zaczyna tej książki od swoich urodzin, a od swojej śmierci, dzięki czemu będzie mógł ją niespodzianie dosyć skończyć, no bo skoro śmierć była na początku, to na końcu być nie musi, to też ta książka kończy się także człowiek przewraca kartkę dalej, a tam już nic nie ma, no ale przecież jak umarł, to my wiemy, bo to było na pierwszej stronie. No i więcej tam jest tego typu zahaczek. Książka jest więc bardzo sternowska. Ona jest sternowska także w takim wymiarze, że ona ukazywała się systematycznie. To jest powieść, która była drukowana w gazetach. I wydaje mi się, że jest jakieś nawiązanie. De Assis oczywiście Sterna znał, do Sterna też się tutaj w tej książce odwołuje, natomiast no nie jest to Laurence Sterne. Nie jest to, bo ta książka jest inna, aczkolwiek widać inspirację i przyznam, że na początku przeszkadzało mi to troszkę, bo ten sposób prowadzenia narracji, wtrącenia do wtrąceń, rozdziały, które komentują same siebie, dogłębnie był u mnie związany ze Sternem.
Ale to tylko dlatego, że czytałem jedną książkę tego typu. Natomiast po chwili przeskoczyłem w świat de Assisa i po prostu widziałem, jak on się tą formą bawi i jak ona służy mu do opowiadania swojej historii. Bo to nie jest Laurence Sterne i wielka historia o tym nosie i o zegarze i tak dalej. To jest bardzo prosta historia. Historia życia, którą nawet można byłoby pokusić się i sklasyfikować całą tę książkę jako, no nie bójmy się tego określić, no romans. To jest romans, romans napisany w sposób sternowski, romans gorący, który kończy się, jak to romanse, często gorzko, ale czy tak do końca, to nie wiadomo. Natomiast to jest książka, którą poleciłbym wszystkim osobom, które uważają, że jeżeli coś jest romansem, to może być nudne. No nie, ta książka jest idealnym przykładem na to, że coś może być romansem, a jednocześnie może być najwyższej klasy literaturą, zabawą formą, a jednocześnie naprawdę wyzwalać uczucia i opisywać te uczucia i sprawiać, że będziemy empatyzować z bohaterami, mimo że oni są tacy, a nie inni. No i właśnie o bohaterach, a właściwie o bohaterze słów kilka może. No to jest Brazylijczyk, osoba raczej majętna, osoba, która no, jest klasą próżniaczą, właściwie nic nie robi, tu usiłuje różne rzeczy robić, tu wydaje gazetę, tu się stara zostać posłem. Powiedziałbym, odwołując się do jeszcze jednego nawiązania literackiego, że o ile na poziomie formy i sposobu prowadzenia narracji to jest troszkę Laurence Sterne, a właściwie widać inspirację Sternem, to znaczy Sterne, jak wiadomo, już inspirował się d'Assisem, no to tutaj mamy sytuację bardzo podobną, bo Machado de Assis ewidentnie inspirował się powieścią, która dopiero powstanie, czyli twórczością Italo Svevo i Zenem Cosinim. Bo czytając historię życia Brasa Cubas, miałem cały czas posmak opowieści o życiu i o prowadzeniu biznesu i o w ogóle całym podejściu do życia Zeno Cosiniego, którego mogą Państwo znać zarówno z książki Italo Svevo pod tym tytułem, ale także z książki Wspomnienia Starca, która to książka pojawi się u mnie w grudniu i tam jeszcze bardziej Zeno Cosini wybrzmiewa już jako starzec. Natomiast niewątpliwie te książki idą razem. Jeżeli znają Państwo Zeno Cosiniego i odpowiadał Państwu ten humor, to to będzie książka zbliżona. Brás Cubas to będzie Zeno Cosini, a do tego Laurence Sterne.
Mieszanka naprawdę znakomita. Ja bym jeszcze tutaj dorzucił troszkę taki humor spod znaku Jerome K. Jeroma i jego trzech panów w łódce, nie licząc psa. Myślę, że te książki definiują pole tego, jak to jest napisane i jakie emocje ta książka wywołuje, jaki humor, jak się człowiek czuje, kiedy ją czyta. Historia jest prosta, to jest historia życia. Dzięki tej książce trochę poznałem życie w Brazylii drugiej połowy dziewiętnastego wieku. To jest rzecz wyjątkowo egzotyczna. No ja oczywiście jestem kulturowo bardzo dobrze przygotowany, bo oglądałem kiedyś Isaurę, no ale niewiele pamiętam. Natomiast niewątpliwie bohater należał do tych, którzy tam gdzieś przemykali w tle i być może to był jakiś tam kolega Leoncja czy tam kogo. Natomiast jest to opowieść o życiu w Brazylii, jest to, można byłoby powiedzieć, opowieść obyczajowa, jakiś romans, natomiast jest to rzecz, którą czyta się dla formy oraz dla tej historii i dystansu, który opowiada. Mnóstwo ironii, autoironii, no i także tragedia biznesowa. Tu się, bo mogłem powiedzieć, że to jest romans, to prawda, ale to jest też tragedia biznesowa. Immanentną częścią tej książki są oczywiście zabawy tekstem i gry z czytelnikiem. I żeby dać Państwu trochę posmak tego, jak pisze Machado de Assis, to przeczytam Państwu jeden rozdział cały oraz fragment drugiego. Rozdział cały to jest rozdział siedemdziesiąty pierwszy. Rozdział siedemdziesiąty pierwszy znajduje się tutaj na stronie sto jedenastej. Pisze w nim Machado de Assis tak. Rozdział siedemdziesiąty pierwszy. Wada tej książki. Zaczynam żałować, że podjąłem się napisania tej książki. Nie, żeby mnie męczyła. Nie mam nic do roboty, a napisać kilka cienkich rozdziałów dla użytku świata żywych jest zadaniem, które daje pewną rozrywkę i odwraca umysł od wieczności. Lecz książka jest nudna, pachnie grobem i ma pewną trupią sztywność. Wada to poważna, a skądinąd bez znaczenia, gdyż główną wadą tej książki jesteś ty, czytelniku. Pragniesz zestarzeć się szybko, a książka postępuje wolno. Lubisz bezpośrednie i pouczające opowiadanie, płynny i prosty styl, a ta książka i mój styl są jak pijani zataczający się to w prawo, to w lewo, idą i zatrzymują się, zrzędzą, krzyczą, wybuchają śmiechem, wygrażają niebu, ślizgają się, upadają. I upadają. Mizerne liście mojego cypru. Opadniecie tak jak wszystkie inne piękne i okazałe. A gdybym miał oczy, poświęciłbym wam jedną łezkę żalu. Lecz jest wielką zaletą śmierci, że nie pozostawiając ust do śmiechu, nie pozostawia również ust do płaczu. Musicie opaść.
Rozdział siedemdziesiąty drugi. Bibliofil. Może odrzucę poprzedni rozdział? Między innymi dlatego, że jest tam w ostatnich linijkach pewne zdanie bardzo zbliżone do niedorzeczności, a nie chciałbym się narazić na krytykę potomnych. No pomyślcie. Po siedemdziesięciu latach pewien osobnik, chudy, żółty, siwiejący, który nie kocha niczego poza książkami, nachyla się nad poprzednim rozdziałem, aby odkryć w nim ową niedorzeczność. Czyta raz, dwa, trzy razy. Rozkłada słowa, odrzuca jedną sylabę, potem drugą i jeszcze jedną i wszystkie inne, bada je od wewnątrz i od zewnątrz na wszystkie strony. Pod światło, odkurza, pociera, o kolano, myje i nie może znaleźć niedorzeczności. Jest to bibliofil. Nie zna autora. Nazwisko Brás Cubas nie znajduje się w słownikach autobiograficznych. Znalazł tom przypadkiem w ruderze antykwariusza. Nabył za kilka groszy. Indagował, poszukiwał, szperał i wreszcie doszedł do wniosku, że był to jedyny egzemplarz. Unikat. Wy, którzy nie tylko lubicie książki, ale stały się one waszą manią, znacie dobrze wartość tego słowa i zgadujecie przeto radość bibliofila. Zrzekłby się korony Indii, tronu papieskiego, wszystkich muzeów Włoch i Holandii, gdyby miał je otrzymać w zamian za ten jeden, jedyny egzemplarz. Nie dlatego, że są to moje wspomnienia. Postąpiłby podobnie z Almanachem Lemerta, pod warunkiem, że byłby unikatem. Najgorsza jest niedorzeczność. Oto człowiek dalej pochyla się nad tą stronicą z lupą w prawym oku, pochłonięty całkowicie godnym i trudnym zadaniem odnalezienia niedorzeczności. Tu przerwę. Pozostawię Państwu możliwość dokończenia historii bibliofila. Ale mam wrażenie, że ten fragment pozwoli Państwu zobaczyć, w jaki sposób de Assis pisze. Jak mówię, pisze w sposób sternowski i powiedziałbym, że jeżeli mają Państwo obawy związane z lekturą Tristrama Shandy, że stare, że długie, że wielka literatura, że tyle zahaczek, że nie wiadomo gdzieś się zaczepić, że nie wiadomo jak to ogarnąć, to mam wrażenie, że Machado de Assis będzie takim rozwiązaniem, które pozwoli Państwu spróbować doświadczyć pisania w stylu Sterna, które Sterne wprowadził, a jednocześnie ta książka jest nieporównywalnie bliższa, łatwiejsza do przyswojenia. Nie jest też tak wielka, no to jest dwieście stron, to jest książka na jeden albo dwa wieczory, znakomicie napisana, od tego się nie idzie oderwać, a jednocześnie, jak mówię, to nie są aż takie wykrętasy i nie jest tyle wtrąceń do wtrąceń, pauz, półpauz i tak dalej. Te wszystkie historie, które są u Sterna, tutaj ich nie ma, bo to jest tylko Sternem inspirowane. Polecam Państwu bardzo. To jest książka, która nie jest specjalnie ciężka do dostania. Natomiast chciałem zamknąć tę opowieść, tę audycję fragmentem z posłowia napisanego przez panią Janinę Klawę. Fragmentem posłowia, które odrobinę chociaż ma przybliżyć i chciałbym, żeby przybliżyło Państwu postać Machado de Assisa, bo uważam, że po prostu warto i uważam, że po prostu trzeba. Janina Klawe tak pisze. Machado de Assis zdobył w życiu wszystko, o czym mógł marzyć i czego mógł pragnąć. Sławę, szacunek powszechny, przyjaźń najwybitniejszych ludzi epoki, szczęście domowe, podziw znawców literatury zarówno w Brazylii, jak i w Portugalii, jak i tam, gdzie dzieła jego dotarły, to znaczy prawie w całym cywilizowanym świecie. O ile sławę zawdzięczał swemu geniuszowi literackiemu, to szacunek i sympatię zdobył, zdobył sobie szlachetnością charakteru i pięknymi jego cechami, z których może najważniejszą był zupełny brak zawiści wobec innych. Nie było w nim cienia próżności i zaszczyty, które na niego spadały, nie zmieniły wcale jego sposobu bycia. Z radością witał zawsze przejawy intelektualnego piękna dostrzeżone u innych. Cechowała go całkowita bezstronność w ocenie wartości kolegów po piórze. Pewnego razu na przykład poproszono go o napisanie artykułu o jego zmarłym przyjacielu, największym pisarzu epoki romantyzmu, José de Alencar. Machado de Assis artykuł napisał. Kiedy przyniósł go do redakcji dziennika Gazeta de Noticias, pokazano mu studium o Alencarze przyniesione przez jakiegoś nieznajomego. Skończywszy lekturę, szepnął tylko: wspaniałe. I podarł własny artykuł, radząc, aby wydrukowano tamten. On, który znał niezliczoną ilość osób, przestawał z małą grupą przyjaciół, ale byli to ludzie spośród najświetlejszych umysłów Rio lub spośród śmietanki towarzyskiej miasta. Ten przewrażliwiony, delikatny, taktowny człowiek czuł się źle wśród ludzi, których maniery nie były bez zarzutu. Nigdy nie opuścił Rio i jego najbliższych okolic. Nigdy też nie miał ochoty na podróże. Mówił: czytałem, że ludzie nerwowi i melancholicy nie lubią podróży. Tu się urodziłem, tu umrę. Będę więc znał jedynie dwa miasta. Miasto mojego dzieciństwa i obecne, które naprawdę bardzo różnią się od siebie.
Wspomnienia pośmiertne Brasa de Cubas, Machado de Assis bardzo Państwu polecam. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Powrócę do Państwa wkrótce. Do usłyszenia.